Wykaz dowodów na istnienie masonów. 1. Powstaje robot Zofia, jeden z najbardziej zaawansowanych robotów humanoidalnych ze sztuczną inteligencją na świecie. Robot ten dostaje obywatelstwo Arabii Saudyjskiej, dostaje także indeks i zostaje studentem na Uniwersytecie Krakowskim w Krakowie. Najpierw pojawił się filmik w internecie z robotem Zofia, a później o tym robocie Zofia pisała gazeta Agora. Robot również pojawił się w telewizji śniadaniowej w jakimś kraju, już nie pamiętam jakim. Także w polskim Pytaniu na śniadanie przewijał się temat robotów. O robocie pisało także na portalu geekweek.pl i to wiele razy, a także o sztucznej inteligencji. 2. W Polsce w Gliwicach była wystawa robotów. Można było sobie z nimi zrobić zdjęcie, nawet takie reklamy były na internecie promujące wystawę robotów. 3. Jak w wyszukiwarce internetowej wpisze się hasło loża wolnomularska, to wyświetla się artykuł na Wikipedii z wszystkimi lożami wolnomularskimi w Polsce, a także z imionami i nazwiskami masonów nimi zarządzających. 4. Wychodzę z założenia, że skoro są mafie, są gangi, są sekty, jest porno, sam doświadczyłem zła od złych ludzi na świecie, jest wiele rodzajów zła na świecie, są sataniści, skoro to wszystko funkcjonuje, to według mnie masoni istnieją, istnieje globalny satanistyczny spisek masonów przeciw ludzkości. 5. Właściciel Microsoftu stwierdza, że rzeczywistość taka jak w książce Orwella 1984 może pojawić się na świecie w 2024 roku. 6. Na TVP1 leciał dokument o masowej permanentnej inwigilacji, jaka ma miejsce w Hongkongu i w całych Chinach. 7. Na TVP1 leciał dokument o walce ludzi o wolność z Armią Nowego Porządku Świata w Hongkongu. 8. Leciał dokument w TV o robotach, a także o autonomicznych autach, robotach kelnerach. 9. W RMF FM mówili, że w przyszłości będą roboty kelnerzy zabierać ludziom miejsca pracy. 10. Powstały seks roboty. Pisało o tym kilka razy na portalu Geek Week. 11. W TV reklamują program Polska Bezgotówkowa, a pieniądz cyfrowy, czyli jedna światowa waluta, to jeden z elementów nowego porządku świata. 12. W Chinach powstały kamery rozpoznające emocje ludzi. 13. W Chinach wprowadzono pieniądz cyfrowy. 14. Z mównicy sejmowej premier Mateusz Morawiecki mówi o nowym porządku świata. Nie sądzę, by premier nie znał tego terminu i co on znaczy, także w kręgu teoretyków spiskowych. 15. W TV od niedawna jest bardzo dużo reklam o tematyce ekologicznej. Reklamy te reklamują spaczony masoński ekologizm. Ekologizm według teoretyków spiskowych ma być centrum w nowym porządku świata. 16. Na Galileo często jest mowa o robotach i nowych technologiach. 17. Na Galileo był kiedyś program o tajnym stowarzyszeniu Skull and Bones w Niemczech. Była pokazana ich siedziba i dziennikarze pytali osoby wychodzące z budynku, co tam się dzieje w środku, ale ci ludzie nic nie chcieli mówić. Do tego budynku nie ma nikt wstępu, jedynie ludzie wtajemniczeni. 18. Raperzy, raperki, piosenkarze, piosenkarki, celebryci, influencerzy, piłkarze i inni sportowcy, wszyscy oni pokazują znaki i symbolikę masońską. 19.
Powstało bardzo dużo piosenek o tematyce rzekomo antymasońskiej, a tak naprawdę ci artyści służą masonom. 20. Polski youtuber Kuba Klawiter reklamuje chipy RFID podskórne. 21. Dziwnym trafem technologie i roboty z filmów science fiction znajdują urzeczywistnienie w realnym świecie. 22. W książce pod tytułem Pozytronowy człowiek Isaaca Asimowa jest napisane, że w latach 30. XXI wieku będzie już bardzo dużo robotów na świecie. Widać idealnie Isaac Asimov to przewidział. Według niego na świecie w przyszłości będzie dużo mniej ludzi. Czyżby depopulacja? Jakimś wirusem? Skąd my to znamy? W tej książce jest robot, który dostaje obywatelstwo tak samo jak Zofia. Jest też mowa o robocie chirurgu oraz o robocie sędzi. W książce Gwiazdy jak pył Isaac Asimov porusza kwestie takie jak podróże międzyplanetarne, podbijanie i zasiedlanie nowych planet. Jest mowa o blasterze takim jak w Gwiezdnych Wojnach, czy skok w nadprzestrzeń z Gwiezdnych Wojen. 24. Fakt tego, że są sprzedawane roboty, choćby sprzątające na razie. 25. Fakt tego, że istnieje taka nauka jak transhumanizm, której celem jest połączenie ludzi z robotami i uczynienie z nich cyborgów, a docelowo robotów. 26. Fakt powstania chatbotów, czyli oszukiwanie siebie samego, że ma się kontakt z bliską zmarłą osobą. 27. Fakt tego, że na jednej z okładek szanowanego i renomowanego pisma biznesowego na okładce jest bitcoin, na którym jest trójkąt z okiem masońskim. 28. Fakt tego, że na okładkach wielu pism biznesowych są przekazy masońskie i masoni przez nie pokazują ludzkości, pokazują, co czeka ludzkość, śmiejąc się nam prosto w twarz i bawi ich to, że nie możemy nic z tym zrobić. 29. Powstało coś takiego jak iJezus. 30. Fakt tego, że istnieje przekaz podprogowy w reklamach i teledyskach muzycznych. 31. Postępująca robotyzacja życia. 32. Postępująca cenzura internetu i uciszanie antymasońskich kanałów, portali, profili czy fanpage'y w mediach społecznościowych. 33. Na portalu Geek Week był artykuł o hakowaniu ludzkiego umysłu w przyszłości. 34. To, że w Chinach istnieją prawdziwe współczesne obozy koncentracyjne dla Ujgurów. 35. To, że Ujgurzy są permanentnie inwigilowani przez kamery ze sztuczną inteligencją. 36. Prześladowanie chrześcijan na świecie to fakt. Mówiono o tym w programie Między Ziemią a Niebem. 37. W Teleexpressie widziałem kiedyś, jak reklamowali robota. 38. W przyszłości roboty mają zastąpić redaktorów w wiadomościach i programach. 39. W przyszłości role w filmach mają dostać roboty. 40. Fakt tego, że H.G. Wells napisał książkę już dawno temu o jakże wymownym tytule New World Order. 41. Fakt tego, że powstała taka książka jak Orwell rok 1984.
42. Fakt tego, że powstała taka książka jak Nowy Wspaniały Świat Huxleya. 43. Fakt tego, że karmi nas się GMO. 44. To, że wszędzie do mięsa i gdzie się tylko da dodawane są antybiotyki i konserwanty. 45. To, że już teraz powstają pierwsze roboty zabójcy i są używane w armii. Na przykład amerykańska armia niedawno pochwaliła się, że posiada robopsy z karabinkami na plecach. 46. Fakt tego, że mają w planach zrobić metavers i wtedy niestety ludzie będą częściej żyli w świecie wirtualnym niż prawdziwym, co zresztą już w dobie internetu i smartfonów ma miejsce. 47. Fakt tego, że Unia Europejska chce wprowadzić jedzenie robaków do sprzedaży w sklepach, a takie jedzenie chyba tylko będzie do jedzenia. 48. Fakt tego, że jakość produktów spożywczych z roku na rok się pogarsza. 49. Fakt tego, że mason Albert Pike kiedyś ogłosił plan trzech wojen światowych. Spełniły się już dwie. Czyżby trzecia miała za niedługo się wydarzyć? Wiele na to wskazuje. 50. Fakt tego, że gwiazda filmów dla dorosłych Jessie Volt ma na internecie zdjęcie, jak pokazuje znak Illuminati. 51. Fakt tego, że w jednym z filmów dla dorosłych Annika Albright występuje w koszulce z logiem piramidy iluminackiej. 52. Fakt tego, że wiele gwiazd filmów dla dorosłych ma tatuaże o symbolice masońskiej. 53. Fakt tego, że Klaus Schwab to miliarder z ogromnymi wpływami, jest dyrektorem szczytu w Davos oraz znanym transhumanistą i chce wielkiego resetu. 54. O transhumanizmie piszą nawet czasopisma naukowe. Czytałem kiedyś taki artykuł w Fokusie. 55. Na dzień dobry TVN była pierwsza Polka, która wszczepiła sobie chip RFID pomiędzy kciuk a palec wskazujący. 56. Fakt tego, że w Chinach jest system oceny obywateli. 57. Fakt, w jednym z odcinków serialu Starożytni Kosmici był transhumanista, który na żywo w telewizji takiego faceta ochotnika zaczipował chipem RFID pomiędzy kciuk a palec wskazujący. 58. To, że Bill Gates oficjalnie powiedział, że chce użyć smug chemicznych po to, żeby rzekomo przeciwdziałać globalnemu ociepleniu. 59. To, że w wielu miastach na świecie są budynki lóż masońskich z ostentacyjnie namalowanym symbolem na murze cyrkielnicy i węgielnicy. 60. Fakt tego, że w jednym z odcinków serialu CSI Kryminalne Zagadki Nowego Jorku jedna z ofiar miała wytatuowane oko Horusa, a oko Horusa to jeden z symboli masońskich. 61. Fakt tego, że wiele osób, które sprzeciwia się Illuminati, nagle w dziwnych okolicznościach traci życie. 62. Fakt tego, że reżyser filmu Grey State został zabity w swoim domu razem ze swoją córeczką. Film nie trafił do kin, został tylko trailer. Według mnie reżyser za dużo o nich wiedział. 63. To, że film pod tytułem New World Order 666 został bez problemu nakręcony, według mnie przez reżysera będącego pod wpływem Illuminati. 64. To, że Cypress Hill nagrało płytę o tytule Skull and Bones. Skull and Bones to tajna organizacja, a tu proszę, na okładce taki tytuł i logo na wzór tejże organizacji.
65. Co najmniej kilka zespołów rapowych miało okładki o tematyce iluminackiej, np. Z logiem piramidy iluminackiej. 66. Śmierć rapera DMX, który swego czasu postawił się iluminatom i nagrał kawałek o tym, jakim bagnem jest współczesny przemysł muzyczny. 67. Fakt tego, że oficjalnie wiadomo, że w Australii są izolatoria dla osób, które nie chcą się szczepić. 68. W serialu Pierwsza Miłość serialowi Marcin i Emilka podczas romantycznej kolacji powiedzieli takie coś. A jak będziemy starzy, to też się będziemy tak kochać? Będziemy się kochać nawet za 5, za 10, za 15 lat, a nawet gdy nasze mózgi będą już w androidach. 69. W telewizji jest coraz więcej reklam o sztucznej inteligencji. Ostatnio widziałem taką, w której mówiono, że jest taka kuchenka, którą można sterować za pomocą sztucznej inteligencji. 70. Fakt tego, że masoni mają w planach wprowadzić internet rzeczy. 71. Słyszałem, że w przyszłości kod QR od zarazy ma być w chipie w dłoni. 72. Fakt tego, że jest już infrastruktura do tego, by przed sklepami stały czytniki na kody QR i ochroniarze i jak nie masz takiego kodu, to cię nie wpuszczą do sklepu, zupełnie tak jak w Apokalipsie Świętego Jana i nic nie kupisz i nie sprzedasz. 73. Bardzo mocny przekaz podprogowy w teledysku Metallica Spit Out the Bone. Pokazane w nim są podprogowo takie sceny jak wirus pod mikroskopem z kolcami, potem facet, który bada to pod mikroskopem, potem jest pokazany szympans, potem dziecko i strzykawka. Można też wyłapać za pomocą stopklatki grzyby atomowe oraz obozy FEMA. 74. Raper Yo B.O. w jednym z teledysków przechodzi inicjację do Illuminati. 75. Jest jeszcze drugi teledysk o tematyce Illuminati od Yo B.O. 76. To, że pan Adam Niedzielski kiedyś powiedział takie zdanie, że rzeczywistość sprzed pandemii już nie wróci. 77. Fakt tego, że ta pandemia trwa już na świecie ponad 2 lata, a wszystkie inne kończyły się po roku. 78. Wiele dziwnych zdarzeń pogodowych, które wskazują na manipulowanie pogodą za pomocą broni pogodowej, projekt HAARP albo chiński projekt WEM. Był nawet film, w którym był motyw o broni pogodowej. 79. Jeden z raperów reklamował buty znanej firmy sportowej z doczepionym do butów pentagramem oraz tenże raper występował w teledysku, w którym pokazane jest, jak siada na kolana diabłu. 80. To, że projekt MK Ultra okazał się po latach faktem. 81. To, że program Pegasus służy do inwigilacji, a już są nowe, lepsze programy. 82. To, że chcą nas, jeżeli już tego nie robią, inwigilować 24/7 nawet w domu. 83. To, że jest coraz więcej kamer ze sztuczną inteligencją, które są wszędzie, nawet na ulicach, na skrzyżowaniach.
Fakt tego, że Isaac Asimov napisał dawno temu tomik pod tytułem Ja Robot, a kilkadziesiąt lat później powstał film Ja Robot z Willem Smithem na podstawie tego tomiku. W filmie jest pokazane, jak roboty sprzeciwiają się ludziom. 85. Isaac Asimov w którejś ze swych książek napisał trzy prawa robotyki i dziwnym trafem za kilkadziesiąt lat, gdy powstała sztuczna inteligencja na świecie, Unia Europejska sporządziła 7 praw robotyki. 86. Fakt tego, że dzięki pandemii technologia robotyki i cyfryzacja coraz szybciej postępuje. 87. Fakt tego, że Aaron Russo spotkał się kiedyś z Rockefellerem i Aaron Russo dowiedział się od niego, że wszystko człowiek będzie miał w chipie w dłoni. Takie rzeczy jak pieniądze cyfrowe, swoje dane medyczne i inne. Będzie mógł tym chipem otwierać drzwi, odpalać motocykl, będzie mógł płacić tym chipem i tym podobne. Fakt tego 88. Fakt tego, że choćby studio TVN do skoków narciarskich wykorzystuje technologię hologramów, co tylko pokazuje, w jakim tempie technologia ta się rozwija. Technologia się rozwija. 89. Jest taki teledysk do piosenki Katie Don't Go to the Supermarket Today i tam jest pokazane, jak ludzie mają kody kreskowe na czole i na rękach i żeby coś kupić, to mają skanowane te kody. 90. Jest też druga część piosenki Katie Don't Go, w której teledysku ludzie, którzy nie chcą przyjąć preparatu, ukrywają się w lesie. 91. Jest taki teledysk I Want to be a Robot, który pamięta czasy Czechosłowacji, a już wtedy masoni mieli w swych chorych umysłach to, co teraz są bliscy zrobieniu, czyli zrobienia z ludzi cyborgów. 92. Teledysk do piosenki Rocketman Eltona Johna, także taki mocno kiedyś science fiction, a dziś już nie. 93. Koszmarna szopka bożonarodzeniowa w Watykanie, która była wystawiona nie w te święta, co były, tylko jeszcze wcześniejsze. Szopka wyglądała bardzo dziwnie i nawiązywała do kosmity, demona i już nie pamiętam do czego. 94. Fakt tego, że chyba w Szczecinie, ale już nie pamiętam, czy aby na pewno chcieli postawić posąg Bafometa, a ludzie, którzy mieli na pomnik obrzydzenie i chcieli go zniszczyć, to jeszcze sataniści oskarżali o zniesławienie i obrazy ich uczuć w cudzysłowie religijnych. 95. Fakt tego, że zmierzamy do czwartej rewolucji przemysłowej niestety. 96. Fakt tego, że powstało takie coś jak Fit for 55. 97. 97. Fakt tego, że powstały już mechy takie na wzór z filmu Transformers. 98. Fakt tego, iż technologia edycji genów CRISPR-Cas9 może trafić w niepowołane ręce. 99. Fakt tego, że robot Zofia kiedyś powiedział, że w przyszłości zniszczy ludzkość. 100. Fakt tego, że obecnie są choroby, które można wyleczyć całkowicie, ale jest to nie na rękę przemysłom farmaceutycznym, dlatego na te choroby są leki i jak się je bierze, to można z taką chorobą długo żyć.